Profesor Wąsek dla mnie był mistrzem, mistrzem naukowym przede wszystkim. Wytyczył mi drogę też naukową. Był dla mnie wzorem naukowca, rzetelnego, wnikliwego, poważnie traktującego swoją pracę i poświęcającego się tej pracy w całości.
Profesor Wąsek najpierw był moim nauczycielem, potem został moim kolegą, a na koniec został moim przyjacielem.
Myślę, że też wzorem sędziego od momentu, kiedy tym sędzią został, wnikliwie podchodzącym do swoich obowiązków, bardzo też dokładnie i rzetelnie przygotowującym się do każdej ze spraw. Poza tym myślę, że wzorem takiego człowieka skromnego, rzetelnego, który ma cel w życiu i uczciwego, prostolinijnego, uczciwego.
Z tych wszystkich rzeczy chyba najbardziej w pierwszej kolejności i w ostatniej był jednak moim nauczycielem, bo ta przyjaźń między nami, która była faktem, która była prawdą, miała w sobie zawsze pewien aspekt nierówności. On był ten mądrzejszy, on mnie wprowadzał w rzeczy, które robię do dzisiaj. Natomiast to, że pod koniec swojego życia traktował mnie jak zupełnie równorzędnego partnera, było dla mnie pewną nowością, ale było dla mnie wartością, której mu nigdy nie zapomnę.
Nie tylko wzór naukowca, ale też myślę osoba do naśladowania, taki, taki autorytet moralny, który można naśladować, który można wziąć sobie za wzór w życiu. Profesor był pracownikiem dwóch uczelni jednocześnie, K U L u i U M C S u. I absolutnie nie czuło się, że jest jakaś rywalizacja między tymi uczelniami. Pamiętam, że chodziliśmy na seminaria, seminaria z postępowania karnego do niego, do gabinetu na U M C S. I tam razem z studentami U M C S u mieliśmy te spotkania, co było bardzo rozwijające. Także łączył w sumie te dwa uniwersytety. Nauka była dla niego polem do łączenia, a nie dzielenia.